Ministerstwo Zdrowia za pośrednictwem Twittera każdego dnia zamieszcza nowe informacje o przeprowadzonych testach, kolejnych potwierdzonych przypadkach zakażeń i zgonach osób zakażonych koronawirusem. Codziennie Polacy mają szansę dowiedzieć się o nowych bilansach. Niestety, w ostatnich dniach pojawia się coraz więcej potwierdzonych przypadków zakażenia. Teraz okazuje się, że Ministerstwo Zdrowia naniosło poprawki w ważnych danych. Doszło do gigantycznej pomyłki. Ministerstwo Zdrowia nieustannie informuje Polaków, jaka jest sytuacja epidemiologiczna w kraju. Już od początku pandemii za pośrednictwem Twittera publikowane są najważniejsze dane z dobowych raportów. Dzięki codziennym wiadomościom każdy w kraju ma świadomość, ile osób jest zakażonych, ile zmarło, a także ile zostało przetestowanych. Podczas publikacji dzisiejszej informacji Ministerstwo Zdrowia poddało korekcie jedną z liczb. Pomylono się o kilkaset tysięcy. Ministerstwo Zdrowia przekazywało błędne dane zaledwie wczoraj Ministerstwo Zdrowia informowało, że w ciągu doby wykonano ponad dwadzieścia jeden i dziewięć dziesiątych tysiąca testów na koronawirusa. Teraz ogólny bilans wszystkich testów został znacznie pomniejszony. Została od niego odjęta gigantyczna liczba. Okazuje się, że doszło do błędu w liczeniu. Z uwagi na błąd w raportowaniu testów przez W S S Kielce, co przełożyło się na pomyłkowe zapisanie w raporcie O K dwieście trzydzieści tysięcy testów, odejmujemy je od ogólnej puli przeprowadzonych badań, wyjaśniło Ministerstwo Zdrowia w najnowszym raporcie. Dwukropek Ministerstwo Zdrowia nie zdradziło, jak doszło do pomyłki. Ministerstwo Zdrowia w najnowszej publikacji nie zdradziło, jak mogło dojść do tak znacznej pomyłki.
Zgodnie z najnowszymi, aktualnymi i poprawionymi o błąd danymi w Polsce przeprowadzono dwa miliony sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt pięć testów na koronawirusa. Przypomnijmy, wczoraj przekazywano, że liczba ta wynosi dwa miliony czterysta trzydzieści sześć tysięcy dwanaście testów. dwa. Wiele osób popełnia poważny błąd przy piciu herbaty. Niestety ma bardzo zły wpływ na zdrowie. Co więcej, już dzisiaj pojawił się nowy raport dotyczący kolejnych potwierdzonych zakażeń w kraju. Ministerstwo Zdrowia przed południem powiadomiło o osiemset czterdzieści trzy nowych przypadkach, a także o trzynastu zgonach. Jest to kolejna rekordowa liczba dobowych zakażeń w kraju. Zgodnie z oficjalnymi danymi od początku epidemii zakaziło się pięćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt siedem osób, a tysiąc osiemset zmarło. Źródło: R M F F M.